Cześć, witam wszystkich serdecznie, bardzo nawet serdecznie, że tak powiem. Dzisiejszy poradnik będzie wam pokazywał, jak poprawnie wgrać wszystkie wozy i wszystkie mapy specjalnie do O M S I. Na początek kawał, oczywiście kawał. Ostatnio otrzymałem taki komentarz, że moje kawały są beznadziejne, więc uznam to jako pochwałę, że Strasburger, Strasburger, zależy jak kto czyta, bo spo-, spotykałem się z obydwoma wymowami. Obiema, obydwoma, nie mam pojęcia. W każdym razie opowiem kawał, przychodzi facet na porodówkę, nie? I żona mu rodzi dzieci. No i ta żona, nie wiem, rodzi, rodzi te dzieci, no i przychodzi lekarz i mówi: proszę pana, ma pan na razie dwóch synów. Facet na to myśli, myśli, wyciąga dwie stówy, wkłada lekarzowi do kieszeni i mówi: reszty nie trzeba. Także pośmialiśmy się, fajnie było. <clears throat> Nie wiem, czy to nawet było śmieszne. W każdym razie włączamy y, najbliższą przeglądarkę i włączamy y, stronę. Jak widzicie, jestem zalogowany na y, swoim koncie. Y, jestem zalogowany na swoim koncie na omnibus simulator kropka p l. Link w opisie, jak zawsze. W ogóle co byście robili tutaj, jak to jest przecież oficjalny kanał. I teraz tak, skoro, ym, skoro chcemy mieć co wgrać, musimy coś ściągnąć. W moim dzisiejszym e, wypadku będzie to mm, taki man. Nie wiem, po prostu tak go sobie wybrałem. Mm, otwieramy download i ściągamy takiego mana. Tego mana nie będzie w opisie. Wszystko możecie znaleźć na e, stronie omnibus simulator kropka p l. Słuchajcie, mm, ja pracuję na systemie Windows osiem, Windows osiem Pro, Professional, ym, także u mnie będzie to wyglądało tak jak na każdym innym systemie. To, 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 to jest ten sam schemat, e, wszystko jest tak samo mm, i tak samo wszystko będzie wyglądało. My w tym czasie, jak to się pobiera, e, znajdziemy sobie, nie wiem, czy tu jakichś w-, ciężkich plików nie będzie, które muszę mm, przed wami ukryć, ale nie. My w tym czasie, jak pobiera nam się mm, autobus, wybierzemy sobie mapę. I w tym czasie, jak pobiera nam się autobus, wgramy sobie mapę. E, mamy WinRAR, otwieram za pomocą WinRARa, może to być WinZip, może to być cokolwiek. I słuchajcie, filozofia jest taka, że po prostu em, wchodzimy w mm, ścieżkę dysk lokalny C, u mnie tak jest, nie wiem jak u was wgraliście, M R, so-, M R Software i O M S I, prawda? I mamy folder z, e, O M S I. U mnie jest to parę plików, ja mam to projekt Szczecin, Szczecin, nowo instalowana mapa. I teraz tak, robimy tak trudną rzecz, że zaznaczamy sobie te pliki w WinRarze i po prostu przeciągamy do folderu.
Na zasadzie przeciągnij i upuść. Jak widzicie, wypakowywuje nam się, wypakowywuje nam się ten Potock, to jest akurat mapa Solarisa, nie? Ten Potock nam się wypakowywuje i jak nam się wypakuje, to wszystkie te pliki zostaną przeniesione do naszego folderu. Ja mam już ten Potock wgrany i teraz wam, o, brawo, i tak nam się oczywiście będzie musiało przekopiować. Ja mam już to wszystko wgrane, więc nie będę wam pokazywał samego procesu wgrywania, bo trwa on chwilę. Chwilę, zwłaszcza że mam troszkę obciążony dysk twardy. I potem, jeżeli chcemy sprawdzić, czy mapa nam się na pewno wgrała, wchodzimy w obojętny który folder. Ja wybieram folder Maps. I patrzymy tutaj w WinRarze, że mamy folder Potock. Widzicie? Folder Potock. I teraz, sprawdzając, czy nam się na pewno wgrała ta mapa, wchodzimy w folder Maps, nasza lokalizacja, moja lokalizacja, wchodzimy w folder Maps i sprawdzamy, czy ten Potock jest. Jeżeli ten Potock jest, to wszystko nam się wgrało, wszystko fantastycznie, mamy wgraną mapę. Jeżeli chodzi o hofy do map, słuchajcie, każdy autobus musi posiadać takie coś jak hof. W tym przypadku jest to Potock Hof. I teraz tak, hofy znajdziemy albo w tym folderze, albo w specjalnych podfolderach. Nie wiem, gdzie ten hof może być ukryty, musicie sami go szukać. W tym przypadku jest to w folderze ee, Vehicles, tak, tak po polsku trochę powiem. Mm, Vehicles, tak jak po prostu się czyta. E, I akurat wybiorę sobie ten folder. Widzicie? I tutaj jest Potock Hof. Jeżeli macie wgrane wszystkie autobusy, które są tutaj na liście, to automatycznie zostanie przeniesione wam do ym, tych, <clears throat> do tych folderów. Jak widzicie, u mnie jest Potock w Solarisie Urbino y, piętnaście, bo automatycznie ścieżka została ustawiona. Natomiast jeżeli chcemy y, przenieść gdzie indziej ten plik H O F, to na zasadzie zwykłego kopiowania. Kopiuj i prze-, przechodzimy do jakiegokolwiek folderu. Um, ja przeniosę go sobie do Camo, mimo tego, że jest już tu ten plik, i klikamy wklej. I jeżeli wy-, wyskoczy nam taka informacja, klikamy zamień plik w miejscu docelowym. Jeżeli później wgrywaliśmy mapę, jeżeli jest, no to po prostu nie musimy kopiować. Jak widzicie, sama prościzna. Teraz przejdziemy do, mm, teraz przejdziemy do instalacji autobusów. Z autobusami jest tak samo. Jak widzicie, mamy tutaj akurat w tym folderze jest tylko man N L dwieście dwa. Jest tylko man N L dwieście dwa. Co robimy? Po prostu przerzucamy do folderu e, Vehicles, czyli do tego folderu, gdzie mamy wgrane e, samochody. Em, wgrane autobusy, tak dokładnie, no bo to samochody, no to wiadomo.
I po prostu przerzuca, prze, przezu, przezu, prze, przenosimy, po prostu przenosimy, nie bawimy się w żadne przerzucanie, po prostu przenosimy. Jak nam pliki się skopiują, mam to, co jest tu, zgadza mi się, sprawdzam. Słuchajcie, jeżeli chcecie wypakowywać na takiej zasadzie, że po prostu y, klikacie wypakuj do, to sprawdzajcie potem lokalizację, bo WinRAR czasami bawi się w takie, wszystkie zresztą programy rozpakowywujące bawią się w takie zagadki i chowają gdzieś pliki, więc warto sprawdzić, nawet po przeniesieniu warto sprawdzić, czy wszystko nam się wgrało. Ot cała filozofia, yy, nie wiem, co było w tym trudnego. I to wszystko w dzisiejszym poradniku. Żegnam się z wami bardzo serdecznie, dziękuję za uwagę i do usłyszenia.